Zamknęliśmy styczeń. Strasznie szybko mi ten styczeń uciekł. Mówię to co miesiąc, ale naprawdę te miesiące lecą mi jak szalone. Nie wiem jak u Was. Dajcie mi koniecznie znać, jak minął Wam styczeń. Ja mam tak, że mi styczeń leci ekspresowo ze względu na to, że szóstego no, mamy wolne, później trzynastego są moje urodziny i nagle zostaje dwa tygodnie stycznia i koniec. Ale wydatków mieliśmy sporo i jak ja robiłam sobie wczoraj podsumowanie, to dużo tych wydatków było takich niespodziewanych, do końca przemyślanych, spontanicznych, <laughs> ale mogliśmy sobie na to też pozwolić. Inaczej by było, gdybyśmy mieli ograniczony budżet, a w tym miesiącu mogliśmy sobie pozwolić na niektóre wydatki. Oczywiście też podzielę się z Wami tym, ile zarobiłam w social media. Myślę, że dużo z Was jest ciekawych, ja też jestem ciekawa. I w ogóle do tej pory mam problem z wycenianiem swojej pracy na moich kanałach, bo tak jak jako twórca U G C nie mam z tym w ogóle absolutnie żadnego problemu, tak jako ja, ja, Weronika, <laughs> mam z tym duży problem i chyba będę musiała się odezwać do kogoś mądrzejszego, żeby ktoś mi powiedział, jakie są realne stawki za takie wyświetlenia na takim koncie, bo, bo, bo nie wiem po prostu i zawsze walę w ciemno, a nie chcę też odstraszać <laughs> klientów. Dla osób, które są pierwszy raz na moim kanale, mam na imię Weronika, mam trzydzieści trzy lata już, dwójkę dzieci, męża i psa i od dwóch prawie lat, zaraz w marcu <laughs> będzie, robimy, w sensie ja robię, a Wy oglądacie budżetowanie na moim kanale. Pokazuję, gdzie wychodziły nasze pieniądze. Ale zanim przejdziemy do budżetu, to chciałabym powiedzieć Wam o dwóch rzeczach, bo jedna z Was mi przypomniało, żeby, przypomniała, żebym wspomniała coś o lokatach, a jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałabym wspomnieć. Po pierwsze, przypominam, że od pierwszego lutego możecie składać nowe wnioski na osiemset plus. Mi przypomniała o tym moja Agata, a ja niosę wieść dalej dla osób, które zapomniały. Już można ten wniosek składać. Lepiej to zrobić już teraz, mieć to z głowy i się nie przejmować na koniec. Nie pamiętam do kiedy jest, do trzydziestego kwietnia chyba, ale to tak chyba. Więc żebyście się nie stresowali, lepiej po prostu wejść na platformę zusu i już ten wniosek sobie złożyć, mieć odhaczone z głowy. Dajcie znać, jeżeli po moim filmie to zrobiliście. Po drugie, lokaty. Chciałabym Wam przypomnieć, jak ja robię z naszymi lokatami. To jest dobry tip, uważam, i myślę, że może komuś się przydać. My robimy tak, w sensie ja robię, bo ja <laughs> zarządzam naszymi finansami. Ja robię tak, że kiedy kończy mi się lokata, biorę całą tą kwotę, próbuję przelać na inne swoje konto. I w momencie, kiedy próbuję przelać pieniądze na moje drugie konto, kiedy wpisuję powiedzmy kwotę pięćdziesiąt tysięcy tytułem oszczędności i robię dalej, w momencie, kiedy powinniście już zatwierdzić ten przelew, bank zazwyczaj, przynajmniej za każdym razem mi tak robi, podrzuca Wam nową ofertę na lokatę i zazwyczaj jest to wyżej niż ich normalna lokata aktualnie w ofercie. I to jest świetny tip, myślę, że dużo banków tak robi. Ktoś z Was mi kiedyś pisał, że w mBanku też tak liście, więc warto tak robić, w ten, wtedy macie zawsze o te parę punktów, o te parę złotych więcej. Co chciałabym Wam powiedzieć, to żebyście pamiętali, że możecie korzystać z różnych promocji bankowych i w ten sposób dorabiać sobie pieniądze. Ostatnio w newsletterze Ania Maluje dodawała, że jedna z jej widzek zarobiła na takich właśnie kontach oszczędnościowych, promocjach bankowych chyba trzy i trzy sześćset, więc myślę, że to jest naprawdę fajna kwota. Czas, który poświęcacie na to, daje Wam taką, takie okienko, że możecie to robić. Sprawdziłam sobie i najfajniejsze konto oszczędnościowe aktualnie ma BOŚ Bank, siedem procent w skali roku do dziewiętnastego lutego, więc macie jeszcze czas, ale to konto oszczędnościowe jest do piętnastu tysięcy. W Velobanku, ja bardzo lubię Velobank, akurat jest elastyczne konto oszczędnościowe i tam jest sześć i pół procent w skali roku na dwa miesiące dla nowego klienta do pięćdziesięciu tysięcy nowych środków i cztery i pół procent dla nadwyżki do czterystu tysięcy. I tam są dane punkty, które musicie spełnić, żeby ten procent taki Wam się pojawił. Odsyłam Was do newslettera Ania Maluje. <laughs> Ja Anię uwielbiam i wiem, że Ania ma do tego linki afilacyjne, więc, yy, więc myślę, że warto skorzystać z tych yy, linków u Ani. W Velobanku jest aktualnie też lokata mobilna na start Velobanku i to jest pięć procent w skali roku na dwa miesiące od tysiąca do pięćdziesięciu tysięcy i też tam macie odpowiednie warunki, żeby, żeby z niej skorzystać. To tak na szybko w internecie wystarczy, że wpiszecie w czat G P T. Są różne konta na Instagramie, takie o inwestycjach, mają różne rankingi lokat i myślę, że warto gdzieś tam z tego skorzystać. Są te promocje bankowe i tutaj widzę, że na przykład w B N P Paribas promocje, ale jest konto lokacyjne do pięćset złotych plus do pięćset złotych premii i oprocentowanie siedem procent w skali roku do trzydziestego kwietnia do pięćdziesięciu tysięcy i tam trzeba też warunki dane spełnić, żeby właśnie te pięćset złotych zgarnąć. Konto pełne marzeń w B N P i siedemset złotych premii. Naprawdę jest parę możliwości, żeby do, dorobić sobie właśnie w ten sposób waszego budżetu, jeżeli Wam gdzieś tam brakuje paru stówek. Myślę, że to jest świetna opcja. Tak w ramach starej finansowej minutki <laughs> z Werką, powiedzmy. A teraz przejdźmy do tego, jak wychodziły nasze pieniądze w tym miesiącu. Mm. Du, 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 du. Lecimy z koksem. Nie było tragedii, nie było źle, no ale czynsz osiemset osiemdziesiąt jeden złotych, spokojnie. Spokojnie, ja już to w końcu zmieniłam, bo mamy podwyżkę czynszu na dziewięćset dziesięć złotych i ja już to zmieniłam i w lutym już będzie dziewięćset dziesięć złotych schodziło z konta. W końcu. Już nie będę miała tej różnicy tutaj. Jestem leniwa do takich rzeczy. Prąd. Co miesiąc więcej, dwieście pięćdziesiąt pięć.
dwieście pięćdziesiąt pięć jedenaście, internet i telefon osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ubezpieczenia. W tym miesiącu tego nie zrobiłam, ale wczoraj już wykupiłam e, nam polisę na mieszkanie i ona już będzie w wydatkach na luty, bo to było już e, w lutym wydane. Przedszkola Ida tysiąc sześćset czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt, tu jeszcze jednych zajęć z szachów brakuje Idy, ale e, jeszcze nie dostałam tego rozliczenia. Subskrypcje czterysta pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden, tutaj weszło więcej. A czemu więcej wyszło? Coś mi weszło za dwieście złotych. Co to było? Hm, nie pamiętam. No w każdym razie więcej tego wyszło. Polisy dodatkowe sto sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja powiedzmy nic na siebie nie wydałam, ale tak naprawdę podzieli, podzieliłam się z Michałem. Wpisałam tutaj w Michał Różne tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i to jest właśnie ten dodatkowy koszt nieplanowany. To jest kurs, z, który kupiliśmy z Michałem i w sensie Michał go wykupił, no ale jasne jest to, że będziemy z tego razem korzystać, z tego kursu i on kosztował dwa tysiące złotych. I powiem Wam szczerze, że cieszę się, że mam już taki komfort, że to było tak, że Michał do mnie wieczorem siedzieliśmy sobie i Michał mówi: Werka, jest taki kurs, który już od jakiegoś czasu obserwuję, jestem w newsletterze tego kursu i chciałabym go wykupić. Powiedział mi, co to za kurs. Ja mówię, że fajnie, bo też chciałam ten kurs wykupić, ale jakoś, że chciałam też ten kurs wykupić, ale jakoś tak mi migał między, tak mi pojawiał się i znikał, ale jakoś tak nie, nie usiadłam do tego do końca. I Michał mówi, to co kupujemy? Ja mówię, ile kosztuje? Dwa tysiące. I tak, dwa tysiące. No dobra, dawaj. To jest jednak inwestycja w naszą e, wiedzę, w nasz e, rozwój, szczególnie kiedy chcemy się rozwijać. Nie mówię jeszcze, co to za kurs, chociaż na Instagramie go oznaczyłam, więc te osoby, które są tam gdzieś tam mogą wiedzieć, co to jest za kurs, ale więcej o nim powiem, jak go przejdę, przerobię i, powie, i, i będę wiedziała, że jest warty pieniędzy. Tak jak mówiłam Wam o lepszych rolkach Michał, Tom, Toma i Krzycha. Uważam, że świetny jest ten kurs, tak? Tutaj nie chcę na razie się wypowiadać, bo go nie przerobiliśmy. Mamy właśnie w lutym już do niego usiąść i zacząć się szkolić. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Parking dwieście osiemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt <clears throat> złotych, kosmetyki dwieście siedem trzydzieści dwa. Ja wykupiłam sobie w promocji tonery, trzy jakieś tam dodatkowe kosmetyki, tu chodziły jakieś szampony dla Iduśki.
Eee, no trochę tych kosmetyków było, ale spoko. Dieta, jedzenie piętnaście złotych, nawet nie wiem, co to było. Zakupy dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt. E, przekroczyliśmy o sto dziewięćdziesiąt złotych, natomiast uważam, że na czteroosobową rodzinę uważam, że to jest całkiem znośna kwota. Głównie kupujemy w Biedronce, czasem nam się zdarza w Lidlu, no i staramy się kupować w Biedronce na promocjach, ale nie przesadzamy w takim kontekście, że nie kupujemy tylko na promocjach i jemy jedzenie pod promocję, chociaż myślę, że to jest też fajna opcja i może za jakiś czas będziemy tak robić, żeby ten koszt nam zszedł. Ja aktualnie tego potrzebuję. Zobaczymy za jakiś czas. Nie chcę tutaj, tutaj nic mówić, bo uważam, że jak, tak jak powiedziałam, uważam, że ta kwota dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt złotych jest i tak okej. Jest i tak okej. Chemia sto czterdzieści złotych, paliwo auto, tutaj jest większy koszt. Ja nie zatankowałam auta, bo mało nim jeździłam w tym miesiącu, natomiast y, kupiliśmy akumulator za sześćset pięćdziesiąt złotych i kupiliśmy kable do akumulatora, wiecie, gdyby nam się rozładował, a że auto mi się rozładowało już trzy razy w tym miesiącu. Michał kupił akumulator, ale nie zdążył go jeszcze wymienić, a w ogóle to dzisiaj właśnie Michał był w delegacji i musiałam jechać po Idę i akumulator padł. Na szczęście. I to, za co jestem wdzięczna tutaj w tym miejscu, w którym mieszkamy, to to, że mamy tak fantastycznych sąsiadów, bo ostatnio pomógł mi z autem mój sąsiad Krzysiu. Cudny facet, naprawdę. Poprosiłam go, żeby zszedł ze mną, pomógł, nie miał z tym problemu. Tak dzisiaj szedł syn naszego drugiego sąsiada i mówię do niego, jest tata w domu? Jest. Ja mówię, to goń po niego, bo mi auto padło. No i zszedł Adam i też mi pomógł, odpalił mi auto, więc to jest cudne mieć wokół siebie dobrych ludzi, którzy są w stanie, wiecie, po prostu tak z dobrego serca pomóc. No, no to jest, to jest świetne. Ale akumulator mam kupiony, tylko jeszcze nie przestawiony. No i kable tutaj jeszcze właśnie też doszły jakieś za sto, chyba trzydzieści złotych Michał na Allegro kupił. Żabka. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? dziewięćdziesiąt osiem złotych. Tu się brawa należą, bo tak mało to my nie wydaliśmy chyba od dwóch lat w Żabce. A udało się. Mój mąż nie je słodyczy z Żabki. Nie chodziliśmy po kolkę. Naprawdę. Znaczy chodziliśmy, ale jak widzicie, dziewięćdziesiąt osiem złotych to nie jest wcale dużo przy tym, jak dużo wydawaliśmy. Leki sześćdziesiąt trzy złote, nawet nie wiem, co to było. Tutaj, jeżeli chodzi o lekarza, osiemset trzydzieści złotych to są moje dwie wizyty u dentysty. Byłam na e, czyszczeniu ząbków i byłam na kontroli. Okazało się, że nie mam zębów w ogóle do leczenia po dwóch latach, od kiedy byłam ostatni raz u dentysty, bo byłam przed ciążą z Zojką.
Ale miałam tutaj takie wyżłobione dwa ząbki, jak za mocno szczotkowałam i mi pan doktor coś z nim zrobił, nie wiem, tak tu, no ładnie, ładne mam teraz zęby w porównaniu z tym, co było, więc yy, <laughs> warto było wydać te pieniądze. Ja w ogóle poluję na aparat na zęby, ale jak myślę, jaki to jest koszt i że będę się musiała bujać z tym na przykład półtora roku, to, to tak mi się odechciewa nagle <laughs> jednak tego aparatu. Stasiek, karma jego sto dziewięćdziesiąt siedem złotych dziewięćdziesiąt groszy, rzeczy do domu. No i właśnie to jest kolejna rzecz, gdzie Michał popłynął, bo to wszystko zwalam na Michała, <laughs> bo to on robił zakupy. Część potrzebne, część niekoniecznie, bo go pewna aplikacja wciągnęła i wydał tam trochę pieniędzy. Ale tutaj było też zamówienie z IKEA, był ciśnieniomierz. My jesteśmy już ludźmi w podeszłym wieku i <laughs> trzeba było ciśnieniomierz wymienić. Kupiliśmy termometr taki bezdotykowy do czoła na Allegro też. No parę tam rzeczy dokupiliśmy i tu się kwota zrobiła bardzo brzydka, tysiąc czterysta dwadzieścia osiem złotych, ale w przyszłym miesiącu nie planuję takich wydatków. Prezenty dwieście złotych, darowizna sto pięćdziesiąt, ubrania trzysta sześćdziesiąt dwa, kupiłam w końcu Iduśce ten, tą, ten komin taki z wełny merino i samo to kosztowało dwieście złotych. Ja dla siebie komin do biegania kupiłam za pięćdziesiąt i coś też jeszcze weszło. A, jeszcze sobie ten komin taki kupiłam zwykłą taką na co dzień. trzysta sześćdziesiąt dwa złote. Zojka pięćset trzydzieści cztery czterdzieści cztery, ale to tylko dlatego, że tutaj prawie trzysta sześćdziesiąt chyba złotych zrobiło zamówienie z Amazona na Waterwipsy. Michał dorwał na Pepperze kod na Amazona i, yy, no i wydał kupę siana, ale mamy zapasu na bardzo długo. Przyszły trzy wielkie paki, pa, paki tych chusteczek, więc na razie chusteczki w zapasie na grubo. Iduśka trzysta dziesięć złotych, wyjścia sześćset dwadzieścia dziewięć. Gdzie my żeśmy tak wychodzili? Moje urodziny były. Widzicie, ten miesiąc szybko mija, nawet nie wiadomo kiedy i nawet nie pamiętam, gdzie my wychodziliśmy. Beauty, czyli moje paznokcie, sto dwadzieścia złotych. No tutaj jest budżet, oj nie, o pięćset sześćdziesiąt pięć złotych przekroczony, a tutaj sześćset czterdzieści trzy. W sumie finalnie nie ma tragedii i od razu Wam powiem, że z social mediów, bo sobie postanowiłam w tym roku, bo w zeszłym roku to tak kręciłam, bo ja już sama nie wiedziałam, tu mi coś pojawiło się zlecenie, tu mi wpadło na konto, tu coś tam i w pewnym momencie trochę mi się pokręciło, pofićkało tam. A teraz stwierdziłam, że w tym roku tak robię na pincuś, glancuś te wszystkie rzeczy i, yy, i będę mówiła tylko to, co wpłynęło mi już faktycznie na konto. Nie będę mówiła, że w zaplanowanych mam tyle, a tyle zarobiłam. I w social mediach udało mi się zarobić dwa tysiące siedemset czterdzieści siedem złotych.
Nie wysiliłam się za mocno, więc uważam, że jak na tak y, mało pracy, bo nie mogę powiedzieć, że jakoś nie wiadomo ile się napracowałam, to jest bardzo ładna kwota. I jestem za nią bardzo wdzięczna. No i też to, co chciałam Wam powiedzieć, oczywiście Wam tego nie pokażę, tak jak już wielokrotnie Wam o tym mówiłam, niestety nie chcę się jeszcze dzielić kwotami, jakie zarabiamy. W sensie mogę mówić, ile zarabiam w social mediach, ale nie ile Michał zarabia i ile ja tam na umowie pracę. Ale y, też właśnie w zeszłym roku w tych tabelkach mi się to gubiło, bo ja dawałam kwotę, którą, y, no dobra, nieważne. W każdym razie kręciłam tam za mocno. Nie tak, żeby Wam coś kręcić, tylko sama sobie kręciłam. A teraz stwierdziłam, że wpisuję faktycznie trzydziestego stycznia dostajemy, czy trzydziestego pierwszego stycznia dostajemy wypłatę i wpisuję ją w styczniu, a nie w lutym. O, właśnie, może tak. Po prostu mam zaplanowany budżet zgodnie z moimi oczekiwaniami finansowymi, takimi podstawami powiedzmy. A to, co jest nadwyżką, to idzie w nasze właśnie nadwyżki, oszczędności i inne takie, takie. Kurde, no naprawdę chciałabym się dzielić z Wami tym wszystkim. Może przyjdzie taki dzień, że będę robiła budżet tylko z moich pensji, a Michał będzie oddzielny w ogóle. Nie wiem, jak to rozgryźć. No ale zostaje na razie tak, jak jest. Przechodzimy do lutego. W lutym, już jak widzicie, mam zaplanowany czynsz na dziewięćset dziesięć złotych, prąd na dwieście pięćdziesiąt, skoro w zeszłym miesiącu było dwieście pięćdziesiąt pięć, może nie przesadziliśmy aż tak z prądem. Internet i telefon klasycznie stówka, ubezpieczenia czterysta trzydzieści cztery, bo dokładnie tyle zapłaciłam za polisę na cały rok. Przedszkole Iduśka tysiąc siedemset, subskrypcje trzysta, polisy dodatkowe sto siedemdziesiąt i już tutaj trzydzieści złotych zeszło. Ja pięćset, Michał czterysta, bo ja, bo chcę sobie w tym miesiącu kupić nowy statyw. Ten bardzo irytuje, bo jest taki ciężki w rozstawianiu, a chciałabym coś takiego, co ułatwi mi pracę, a nie ją gdzieś tam dociąży. E, więc Michał różny czterysta, parking dwieście osiemdziesiąt, kosmetyki sto pięćdziesiąt, dieta, jedzenie zostaje trzysta. Tutaj jeżeli chodzi o zakupy dwa tysiące sześćset, z czego Michał dzisiaj już był w Biedronce i wydał czterysta sześćdziesiąt jeden złotych, z czego, śmiesznie, kupił mi jeden, dwanaście czekolad. Oszczędził na nich pięćdziesiąt prawie złotych, a wydał dziewięćdziesiąt pięć, ale ja lubię gorzką czekoladę, tą osiemdziesięcioprocentową z Wedla, a że było dwa plus jeden, to musiał to wykorzystać. Bardzo jestem dumna z niego. Kupił mi też mąkę pełnoziarnistą, ale żytnią, więc muszę zrobić chleb, bo nie kupił mi orkiszowej, tylko żytnią. <laughs> Nie śmiej się. Chlebek ci zrobię. Ale słuchajcie, tu jest wszystko e, w zakupy, więc dobrze, to będzie czterysta sześćdziesiąt jeden i zero cztery, oszczędności sto trzy złote dziewięćdziesiąt groszy. Jesteśmy ciekawi, jak będziemy na koniec roku, jak będzie wyglądała nasza, mm, nasza kwota oszczędności w Biedronce, bo głównie tam kupujemy, czasami w Lidlu, ale jednak preferujemy Biedronkę. Chemia sto pięćdziesiąt, paliwo auto trzysta, żabka dwieście. Mogłabym dać stówkę, może się zmieścimy? Leki trzysta, lekarz tysiąc, bo przekładamy. Trochę nam widzicie, ja w zeszłym roku, w zeszłym miesiącu planowałam, że to Ida z Michałem pójdą do dentysty, a ja się zapisałam, bo mnie ząb zaczął boleć i tak się wszystko nam poprzestawiało i właśnie e, <laughs> Michałowi się ząb ukruszył, więc musi iść do dentysty, już jest umówiony na piątego lutego, a też chcę koniecznie Iduśkę na kontrolę zapisać, więc mam nadzieję, że to się uda zamknąć w lutym właśnie. Stasiek dwieście złotych, bo będę musiała mu klasycznie dokupić karmę. Rzeczy do domu zakładam trzysta, że tutaj żadnych szaleństw. Zablokuję mu to konto naprawdę i nie będzie kupował w tej aplikacji. Prezenty czterysta, bo są walentynki. Darowizna sto złotych już wpłaciłam. Ubrania pięćset, Zojka i Ida po pięćset, wyjścia pięćset, a już sto pięćdziesiąt złotych wydaliśmy, bo byliśmy u mojej Ewci i Kubusia i tam i, e, Ida z Michałem byli na kulkach, byliśmy na jedzonku, e, na wynos braliśmy, więc sto pięćdziesiąt złotych już zostało wydane. No i paznokcie sto dwadzieścia się to prezentuje. Ja już fajnie, bo na luty mam e, współpracę kolejne i mnie to bardzo cieszy. Kurde, wiecie, to jest coś takiego, że, że ja tak bardzo chciałabym się rozwijać. Chciałabym, żeby ci klienci do mnie przychodzili. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli tego mi za złe, że te reklamy będą pojawiać się na moim koncie. Staram się, żeby były naprawdę dopasowane do mnie i do tego, co ja lubię i czego używam i żeby nic nie było tu żadnej ściemy na moim kanale, bo w ogóle tego nie chcę. Ja jestem tutaj z Wami szczera i mam naprawdę ogromną nadzieję, że wraz z zasięgami ta moja szczerość i to, jaka jestem, w żaden sposób nie zostanie zaburzona, bo czasami widać po tych kontach, które są małe, a nagle rosną, że nagle to jest po prostu takie... Tak sobie myślę, Pan Bóg dał mi taki powolny rozwój w tych social mediach, żeby mi nie odpieprzyło, za przeproszeniem, bo może gdybym te lata temu, kiedy zakładałam YouTube'a, gdybym wtedy w to poszła, to może nie miałabym teraz mojego Michała i moich dwóch dziewczyn, tylko byłabym w zupełnie innym miejscu, więc tak musiało być. To konto dlatego tak wolno <laughs> rośnie.
Tak sobie wmawiam. Nie dlatego, że jestem do dupy i nie chcę się mnie <laughs> oglądać. Jeżeli nie, nie jestem do dupy i chce mnie się oglądać, to proszę bardzo Was, zostawcie komentarz, <laughs> zostawcie lajka, podbijcie i puśćcie na Facebooku ten mój filmik, albo oznaczcie mi na Instagramie, że mnie oglądacie, będzie mi bardzo miło, naprawdę. Zachęcam Was <laughs> do tego bardzo serdecznie. W takim filmie budżetowym widzimy się pod koniec lutego, na początku marca. Ja na marzec szykuję pewne rzeczy, więc parę wydatków będzie, bo jak wiecie, nie wiecie, w marcu urodziła się cała moja rodzina. <laughs> Mój mąż, Ida i Zojka. Więc trochę tych wydatków będzie, ale to będą takie miłe i fajne wydatki. Mam nadzieję, że dobrze Wam się to oglądało, że nie zagadałam Was i widzimy się w, we vlogu już w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia, buziaki, pa!